Dobra, mamy klapę po cleanerze Fireballa, czyli usunęliśmy i oczyściliśmy tą klapę ze wszystkich zabru-, zabrudzeń. Ona pięknie tafluje, ale też widzimy piękne holoski. Trochę się na niej pobawiłem już ostatnio, więc znowu nadaje się do poprawek. Ale najpierw sprawdzimy sobie jej połysk zaraz po dekontaminacji mechanicznej. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć, no, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt sześć. No także powiedzmy, że średni połysk jest pomiędzy osiemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt siedem. Teraz podzielimy sobie tą klapę na pół, dokładnie tu. Jedną część zrobimy maszynowo cleanerem i zobaczymy, jak połysk się zwiększył albo i nie. A potem nałożymy ręcznie na jedną stronę i maszynowo Poorboya Black Hole'a na stronie bez cleanera, a potem na stronie z cleanerem tak samo ręcznie i maszynowo. I zobaczymy, jak połysk wygląda. Dobra, i mamy cleanerek na czarnym padzie. Poorboy Propolis dwa. Oczywiście to jest czarny, mięciutki pad, więc no cudów ja tutaj się nie spodziewam, prawda? Nawet nie wiem, czy te hologramy się usunie tą, tym cleanerem. Zaraz sprawdzimy. I zrobimy sobie dwa pomiary. Po, połysk bez wymycia, czyli tak jak teraz. I połysk po wymyciu odtłuszczaczem. Akurat teraz wziąłem Shiny Garage Inspector, Scan Inspector. No, całkiem nieźle. Przed cleanerem albo bez cleanera, po cleanerze, ale bez wymycia. Bardzo ładnie. Na czarnym padziku nata. Dobra, i zmierzmy sobie teraz połysk przed wymyciem. No, dziewięćdziesiąt pięć. O, tu nagle osiemdziesiąt trzy. Może w jakąś dziurkę trafiłem.
dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt trzy. No powiedzmy takie dziewięćdziesiąt cztery to jest średnio. Bez wymycia. No i teraz sobie wymyjemy. Dobra, wymyliśmy sobie Shiny Garage i zobaczmy, co nam ten panel testowy kryje po wymyciu. No, spodziewałem się gorszych efektów, powiem szczerze. A ten Poorboy całkiem ładnie też usuwa, więc jest, jak na moje oko, też delikatnie ścierny. Nie chcę powiedzieć mocno ścierny, bo to jest tylko jeden panel testowy, a możliwości może być setka, więc cały czas tylko mówię, ten eksperyment bazuje na tej klapie z tym lakierem. Więc w innych lakierach, innych panelach testowych może być całkiem odwrotnie. Ale to jest zabawa laboratorium. Sprawdzamy sobie teraz połysk. No i teraz panel po wymyciu cleanerem. Sorry, panel po wymyciu cleanera. dziewięćdziesiąt pięć połysk. No, nawet siedemdziesiąt dziewięć, ale może źle trzymałem. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt trzy. Naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajny cleanerek. Przynajmniej na tym panelu testowym oczywiście. Będę sprawdzał jeszcze na swoich autach. Ale efekcik bardzo fajny. Przed cleanerem, po cleanerze i cleaner wymyty Scan Inspector Spray od Shiny Garage. Bardzo go lubię. Bardzo fajny. Leje deszcz, więc bawię się w domu w salonie. Póki żona nie wróci i nie wypieprzy mnie z tym wszystkim do piwnicy albo do garażu. Ale sorry, nie chce mi się iść. Dobra, i nałożyliśmy sobie teraz Poorboya na całą klapę. Przypomnijmy, te dwie strony są po cleanerze, który został wymyty Scan Inspektorem, a te dwie strony są bez niczego, czyli goła blacha. I na te dwie strony nałożyliśmy Poorboya, tutaj maszynowo, tutaj ręcznie. Na tej stronie, czyli na stronie z cleanerem, tutaj nałożyliśmy Maszynowo yy, Poorboya, a tutaj ręcznie. Dotrzemy teraz i zmierzymy połysk. Co, gdzie lepszy albo gdzie gorszy, czy na cleanerze, czy ręcznie, czy maszynowo. Zaraz zobaczymy. Mi się wydaje, że Poorboy robi bardziej głębie i przyciemnia lakier. Więc ja spodziewam się tutaj bardziej mniejszego połysku. Ale widać, że nawet pokrywa. Bo pamiętacie, jakie tu były holosy. Duże, a teraz są o wiele mniejsze. Poorboy na wymytym cleanerze maszynowo. Poorboy na gołym lakierze maszynowo. No, też coś polepsza na pewno. O wiele mniejsze holosy. Ale zobaczmy tutaj. Tutaj było wszystko ręcznie na gołym lakierze. No, też fajnie. Nie wiem, jak to się sprawuje, bo już nie pamiętam. Lata temu to testowałem na lakierach samochodowych. Ale zrobić sobie nawet szybko maszynowo takie auto, które na przykład jedzie na wesele Poorboykiem, fajna sprawa. No i dobra, będziemy teraz mierzyć połysk. No to lecimy. Najpierw goła blacha, Poorboy aplikowany ręcznie. O, jakiś śliski lakier. dziewięćdziesiąt trzy. A było dziewięćdziesiąt cztery bez Poorboya. dziewięćdziesiąt trzy. dziewięćdziesiąt trzy. No. Czyli można powiedzieć, że ten produkt na tym panelu testowym ustabilizował połysk. osiemdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt. Widocznie tam, gdzie się przyłożyłem albo nie przyłożyłem, jest mniejszy lub większy. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa. Czyli na panelu gołym i wesołym Poorboy aplikowany ręcznie daje nam połysk dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery gloss unity. Musiałbym teraz sprawdzić, przypomnieć sobie, ile było bez Poorboya. Było to już kilka minut temu, ale coś chyba około osiemdziesięciu siedmiu, jeśli dobrze pamiętam, tak? A to zaraz to przypomnimy. Teraz goły lakier, ale Poorboy aplikowany maszynowo. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dwa. Czyli na tym panelu testowym Blask zwiększył się, ale nie ma znaczenia, czy Poorboy był aplikowany maszynowo, czy ręcznie. Tutaj maszynowo, tutaj ręcznie na gołą blachę. Maszynowo, ręcznie. Maszynowo, ręcznie. Pamiętacie, jakie tu były holosy wielkie? Teraz ich już nie ma. Fajnie pokrył. Teraz przechodzimy do tych dwóch miejsc testowych. Tutaj był cleaner Poorboya, wymyty scan inspektorem. Tutaj panel, gdzie Poorboy był aplikowany maszynowo. Na padzie y, Super Finish, tak to się chyba nazywa, D B L-a, czyli ten super wykończeniowy. I zobaczymy połysk. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy, no. Bardzo stabilizuje połysk. Ja tu wyświetlę zaraz jeszcze wartości przed Poorboyem, yy, po cleanerze, po cleanerze wymytym i porównamy sobie, ale było coś chyba około osiemdziesięciu pięciu, siedmiu, jakoś tak, na gołej blasze. Tutaj mamy teraz Poorboy aplikowany ręcznie. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery. Czyli ten test pokazuje, że na tym panelu testowym, obojętnie jaką metodę wybierzecie, czy na cleanerze, czy bez cleanera, czy na goły lakier, czy Poorboy nakładany na cleaner, po wymyciu oczywiście, otrzymamy jednoznaczny błysk. Gloss Unit w granicach dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć. No średnia taka to jest dziewięćdziesiąt cztery. Ale maszynowo efekt wizualny jest na pewno lepszy. Tu jest ręczny, tu jest maszynowo, bez cleanera, tu jest maszynowo na cleanerze. I tutaj ręcznie bez cleanera, a tutaj ręcznie na cleanerze. Wybaczcie moje, y, skarpetki, które złapały się w kadr oraz to, że robię te testy w salonie, ale leję i nie chce mi się iść do piwnicy ani do garażu, a mam chwilę przerwy i mogę Wam pokazać taki teścik. Także dzięki za uwagę, bawcie się również, testujcie. Detailing to świetna sprawa. Pozdro!